Witajcie, jestem dzisiaj z redaktorką Vogue.pl w storze dr. Irnaris i pokażę Wam, jak przenieść trendy makijażowe na wiosnę lato 2018 na codzienny makijaż. Dzisiaj pokażę Wam makijaż, tak zwany wet look, więc bardzo rozświetlony, nawilżony i właśnie wykorzystam elementy pielęgnacji, żeby naprawdę było to wykonane w prostych krokach. Super. Więc Zaczynamy. Po oczyszczeniu cery kolejnym etapem jest tonik i jest to jeden z bardzo ważnych elementów podczas pielęgnacji, ponieważ dzięki temu przywraca on naturalne pH skóry i pozwala się skórze się regenerować, więc nie powinniśmy nigdy zapomnieć o tym etapie. Teraz nakładam serum. Rozcieram je w dłonie. Wolę wejść w skórę właśnie tymi ruchami Z Teraz przechodzimy do makijażu. Pierwszym etapem będzie podkład rozświetlający. Do aplikacji wykorzystam pędzel. Zaczynam od wewnętrznej części twarzy. Tam zazwyczaj nasza cera potrzebuje najwięcej kamuflażu, a później rozprowadzam na zewnętrzne części dłoni. Teraz przechodzimy do korektorów. Jeden to będzie Perfecting Concealer, a drugi rozświetlający, Illuminating concealer. Do aplikacji korektora możemy wykorzystać jedynie palce, ale również bardzo fajnym sposobem aplikacji jest pędzel tego typu, czyli tak zwany blending brush. Teraz wykorzystuję Translucent Powder, popatrz do górę. I właśnie tutaj też możemy utrwalić korektor pod oczami i delikatnie pudrujemy właśnie tą strefę czyli tej okolice nosa, więc całą resztę możemy utrzymać praktycznie mokrą, bardzo rozświetloną, ale te, tą strefę powinniśmy utrzymać lekko przypudrowaną. Przejdziemy do jednego z moich ulubionych etapów. Czyli brązer. I <laughs> wiele osób właśnie. praktycznie korzystam z tego triku przy każdym makijażu, bo jednak on, nawet takim delikatnym e, akcentem, Pięknie. pozwala naprawdę dodać takiego zdrowego efektu. I zawsze aplikuję brązer dużym pędzlem skośnym. takiej wielkości. Tak, najlepiej skośnym. I aplikuję go tak, jak słońce naturalnie opala naszą twarz. Teraz przejdziemy do brwi. Chcę, żeby były bardzo naturalne, więc naprawdę to będzie tylko wyrysowanie parę włosków, których tam ewentualnie brakuje, ale bardziej zależy mi na wyczesaniu ich niż wyprofilowaniu czy wypolerowaniu. Jeżeli chcemy podkreślić kształt brwi. Możemy korzystać troszeczkę korektora i go pod linią w ten sposób, korzystuję ten sam produkt, brązer, żeby makijaż naprawdę składał się tylko z paru produktów, aby można było go zrobić w domu. Aplikację brązera też można zrobić palcem, więc jeżeli nie mamy pędzla przy sobie, w ten sposób mieszamy odcienie, Nadmiar ściągamy na dłoni i aplikujemy w ten sam sposób. Teraz czas na aplikację maskary. Teraz czas na makijaż ust. Wybrałam bardzo ładny odcień dla Michaliny. Daje piękny welurowy efekt i bardzo lubię aplikować ją palcem. Więc najpierw nakładam na dłoń i bezpośrednio na usta. Dzięki aplikacji palcem też granice ust nie są zbyt ostre, więc naprawdę ten na makijaż to jest delikatniejszy. Jednym z ostatnich elementów makijażu będzie róż. i Również otrzepujemy nadmiar produktu, żeby nie nałożyć go zbyt dużo. Uśmiechnij się. I aplikuję na tutaj szczycie policzków. Właśnie uśmiechając się pomaga nam to znaleźć odpowiednie, odpowiednie miejsce, gdzie aplikować produkt. Przechodzimy do ostatniej części makijażu. Jednego z najważniejszych etapów, ponieważ właśnie teraz osiągniemy ten mokry efekt skóry. Wykorzystam krem pod oczy, bardzo gęstą konsystencję. Rozcieram go między dłoni i aplikuję na zewnętrzną część twarzy w ten sposób. Możemy również nałożyć tutaj na szczyt nosa i do góry. i tutaj na wewnętrzne kąciki oka i zamknę oczy. I bardzo fajny efekt, nakładając go właśnie na powieki. Nakładam również gloss na usta. To jest również trik, nakładając gloss jedynie na środkowej części ust, nadajemy im takiej objętości, więc jest to również taka gra światła, którą bardzo, bardzo fajnie bardzo. wykorzystać. No jesteś gotowa, makijaż jest gotowy. Cudownie, jest przepiękne no, Bardzo Ci dziękuję. Ja bardzo mi się podoba, że jest taki lekki. I... Przez to idealne na wiosnę i lato, Świetnie. więc na pewno z chęcią go może sama. Ekstra, bardzo, bardzo dziękuję. się dziękuję. Do zobaczenia. Do zobaczenia.